Cześć! Jestem na dworcu Jasienica-Jaworze na linii 190, czyli tej opuszczonej linii w zasadzie, która przez najbliższe lata pewnie już nie będzie użytkować. Tu jest budynek dworca. Stacja Jasienica-Jaworze wygląda no tak. Coś tam, wiaty jakieś, coś jest. Były przemalowywane chyba 4 czy 3 lata temu, no ale po prostu to widać te wszystkie chaszcze, które są zarośnięte, że w najbliższych latach to już nie będzie dawane do użytku. Możliwe, że za 2-3 lata jakiekolwiek prace tutaj powstaną.
Podeszłem pod wiaty, zobaczcie, tutaj wszystko, prawie połowę dachu tej wiaty powyrywany cały ten metal. W ogóle, zobaczcie, peron w ogóle też jeszcze ten taki, teraz to już z kostki najczęściej perony, na tu ten asfaltowy jeszcze. Wszystko. Lampy zardzewiałe w ogóle. A pomyśleć nawet, że jeszcze niecałe 10 lat temu ta stacja normalnie użytkowała. Dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego odcinka o tej linii. Żegnam się z Wami, kolejowy Szymon. Subskrybujcie. Cześć!